Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie w kolejną niedzielę i zapraszam do spotkania ze Słowem Bożym. Dzisiaj już dwudziesta trzecia niedziela zwykła. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia zaczyna się takim zdaniem. Wielkie tłumy szły z Jezusem. I można by powiedzieć, świetnie, no po prostu yy, o to chodzi. Wiele ludzi, wielkie tłumy, pewnie wielki, wielki entuzjazm, radość, wielka masa. No, Jezus powinien być zadowolony, ma dużo wyznawców. Yy, to pewnie też za czym my jakoś tęsknimy, nie? Niektórzy starsi zwłaszcza wspominają, ile to kiedyś było ludzi, jakie kościoły były wypełnione, na tej uroczystości ile ludzi było. Ale czy o to chodzi? No Jezus dzisiaj wylewa z, na nas kubeł zimnej wody yy, i pokazuje, że nie o to chodzi. Moi drodzy, Jezusowi nie zależy na wielkich tłumach. Oczywiście yy, to nie tak, że Bóg nie chce, yy, bo Bóg, Jezus oddał swoje życie za wszystkich i chce, żeby wszyscy byli zbawieni. Ale Jezusowi chodzi o to, żeby to nie była masa, żeby to nie był zlepek nieangażujących się tam ludzi, bo wygodnie jest iść po prostu od tak w tłumie, nie? To nic, niczego nie wymaga. Nikt mnie o nic nie prosi, nikt niczego ode mnie nie oczekuje, ale Jezusowi chodzi o to, byśmy byli uczniami. I to jest sedno dzisiejszej Ewangelii, to jest sedno całej Ewangelii. W ogóle zachęcam, żeby może kiedyś przeczytać sobie Ewangelię w, w tym kluczu bycia uczniem. Te wszystkie teksty, które mówią o uczniostwie, o tym, jak Jezus zwraca się do swoich uczniów. Niesamowite rzeczy. I popatrzcie, jak weźmiemy Ewangelię nawet Mateusza, ostatni rozdział, to tam mamy nakaz misyjny. I Jezus mówi do swoich, właśnie, do apostołów, idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Tak mamy w większości tłumaczeń, ale jak sięgniemy do oryginału i bibliści na to zwracają uwagę, nawet trochę się dziwię, że nie jest to w liturgii jeszcze yy, zmienione, to tam wyrażenie jest idźcie i czyńcie uczniów ze wszystkich narodów. Czyńcie uczniami wszystkie narody. Być może zakłada się, że słowo nauczać, no to chodzi o to, żeby czynić uczniów, ale myślę, że my tego nie czujemy. To zupełnie zmienia perspektywę. Jezus nie wysyła idźcie i zagarniajcie wszystkie narody, niech wszyscy będą chrześcijanami, ale idźcie i czyńcie uczniów. I to dzisiejsze pytanie o to, jak ma wyglądać to bycie moim ucz- bycie uczniem Jezusa. Jezus trzy razy w tej Ewangelii używa takiego sformułowania, kto coś tam nie może być moim uczniem. Nie może być moim uczniem. Nie może być moim uczniem. Popatrzcie, Te, te tłumy, które szły za Jezusem, no pewnie oczekiwały, że teraz Jezus się obróci, powie super, fajnie, że jesteście, no to idziemy dalej. Ale Jezus mówi nie, kto idzie za mną, a nie robi tego i tego, nie może być moim uczniem. Nie wystarczy po prostu tak bezwiednie, bezmyślnie iść za Panem. I co Jezus mówi, kiedy nie może, te trzy przypadki. Kto nie może być uczniem Jezusa? Po pierwsze, ten, kto nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony, dzieci i braci i sióstr swoich. I nadto siebie samego. Ten nie może być uczniem Jezusa. Co to znaczy? Czyli ten, kto w innych tłumaczeniach jest czasem używane sformułowanie, kto kocha bardziej innych. Nie? Czyli ja mam postawić Jezusa na pierwszym miejscu. I to jest pierwszy warunek bycia uczniem Jezusa. Trudny, ale jeżeli postawię Jezusa na pierwszym miejscu i Jego kocham najbardziej, to Jego miłością potem innych będę kochał. Druga rzecz, nie może być uczniem Jezusa ten, kto nie nosi swego krzyża. Kto nie nosi swego krzyża. Co to znaczy? Kto nie bierze, nie mierzy się z trudnościami życia, z trudem, trudnościami swojego, z trudem swojego powołania, z, z trudem, nie wiem, swojego grzechu, swojej rzeczywistości. Trzeba się z tym mierzyć. Nie? Nie ma po prostu tak lekkiego, łatwego przejścia przez życie, jeżeli się chce być chrześcijaninem. Nie? Chrześcijanin to jest ten, który bierze tą odpowiedzialność, angażuje się. I ostatnia rzecz, nie może być uczniem Jezusa, kto nie wyrzeka się wszystkiego. Czyli za Jezusem nie można być uczniem Jezusa, jeżeli się jest przywiązanym do czegoś, ma się jakieś ograń, jakieś zniewolenie, jeżeli tak można powiedzieć. Jeżeli coś dla mnie jest ważniejsze niż Jezus, już nawet nie osoba, ale jakaś rzecz. Nie? Trzeba wolności, po prostu w pójściu za Jezusem trzeba wolności. I ewidentnie dzisiejsza Ewangelia o tym nam mówi i to, to stawia nam jako pytanie. Pomyśl o tym byciu uczniem Jezusa. Wiecie, no ja to powtarzam dość często, nie? My się bawimy w chrześcijaństwo, no bo tak łatwo jest być częścią masy, być częścią tłumu, to niczego nie wymaga, wtedy się nie bierze żadnej odpowiedzialności, ale to nie jest chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo to, to nie jest zabawa, to nie jest takie od, to nie fan klub Jezusa, nie? Bo ten tłum, który szedł za Jezusem, to taki fan klub. To była na pewno świetna rozrywka, tak w cudzysłowie. Coś się działo. Przyszedł cudotwórca, na pewno zaraz dokona jakiegoś cudu, albo coś fajnego, coś mądrego powie. No, tak dzisiaj funkcjonujemy i my to możemy przenosić na, na wiarę, na, na nasze życie chrześcijańskie. Nie? Ale bycie ochrzczonym to jeszcze mało. Trzeba właśnie się skonfrontować. I moi drodzy, ostatnia rzecz kończąc. Pośrodku tej Ewangelii mamy dwie przypowieści o tym budującym wieżę i o królu, który wyrusza na wojnę. I to się tak wydaje, że tak nie przypiął, nie przykleił do tej Ewangelii, ale to jest bardzo ważne, bo Jezus właśnie do tych, którzy za nim szli, do tego tłumu, kiedy im powiedział o tym, że, że to nie tak po prostu, tylko trzeba coś spełnić, że to nie jest łatwe i mówi, musisz się zastanowić. Tak jak się ten budowniczy zastanawia, czy da radę wybudować, musi się zastanowić, tak jak ten król, czy dasz radę zwyciężyć w tej walce. Masz się zastanowić nad tym, czy chcesz być moim uczniem, bo jak nie, to możesz odejść. I widzimy też w Ewangelii te, te sytuacje, kiedy Jezus po prostu kogoś zostawia odchodzącego. I my się na to musimy zgodzić. Także to jest pytanie do mnie, do ciebie. Chcesz być uczniem? Zastanów się. Zastanów się dzisiaj i daj odpowiedź Jezusowi. Jeżeli widzisz, że ci brakuje sił, to go proś po prostu o te siły. Nie? Ale jeżeli znajdujesz tą siłę, już łaska Boża cię dotknęła, to, to powiedz Jezusowi tak. On będzie naprawdę dokonywał wspaniałych rzeczy. Nie jest to łatwa droga, ale w ten sposób nie wystawiamy chrześcijaństwa na kpinę, na żarty, na śmiech, tylko bo tak się dzisiaj pewnie chrześcijaństwo traktuje. Dlaczego? Bo my sami takie traktujemy, jak zabawę. A jak zaczniemy ją chrześcijaństwo i bycie uczniem traktować poważnie, to inni też to zaczną traktować poważnie. Niech to słowo cię konfrontuje. Amen. Dobrego spotkania.